Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska z Fundacji Mlekiem Mamy. Tytuł dzisiejszego podcastu to Długoterminowe skutki karmienia sztucznego. Tydzień temu opowiadałam o tych krótkoterminowych, a dziś weźmiemy właśnie pod lupę skutki długoterminowe, albo inaczej, pod lupę weźmiemy karmienie sztuczne w kontekście jego skutków. Ponownie chciałam uprzedzić, że nie nagrywam tego podcastu, żeby dowalić mamom, które karmią swoje dzieci akurat w ten sposób, czy wpędzić je w poczucie winy. Ja tylko tak przypomnę, że Fundacja Mlekiem Mamy wspiera kobiety karmiące i w sposób naturalny, i w sposób mieszany, i w sposób sztuczny, jak i oczywiście mamy karmiące piersią inaczej. Uważamy, że każda z nich może potrzebować wsparcia i powinna to wsparcie otrzymać bez względu na sposób karmienia. Jeżeli chodzi o ten podcast, to oczywiście chcemy tylko i wyłącznie edukować. A ty, jeżeli jesteś mamą karmiącą tak zwaną mieszanką i masz jakiś problem, czy z karmieniem, czy z czymkolwiek innym, to jak najbardziej możesz się do nas odezwać, na pewno nie zostaniesz odrzucona. Możesz również wejść na stronę i f kropka mlekiem mamy kropka org i tam znajdziesz dużo, dużo informacji dotyczących właśnie tego sposobu karmienia dziecka. Takim zagadnieniem, z którym na przykład możesz sobie nie radzić albo w którym potrzebowałabyś jakiegoś wsparcia, jest na przykład prawidłowe karmienie butelką. Ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego mamy w szpitalu, dostając butelkę z mieszanką, nie dostają instrukcji, jak trzymać prawidłowo dziecko, jak trzymać prawidłowo butelkę, żeby to dziecko jadło tak, jak powinno, a nie tak, jak nam w trakcie karmienia wyjdzie. No ale to już jest temat na zupełnie inny podcast albo na zupełnie jakieś inne spotkanie. Tymczasem wróćmy do tematu. To, że sposób karmienia dziecka wpływa na stan zdrowia dziecka tu i teraz, no to już o tym mówiłam właśnie w poprzednim odcinku podcastu Mlekiem Mamy. Ale czy wiedziałaś, że te skutki można zaobserwować również później w życiu dorosłym? Nie tylko rodzaj tegoż preparatu, którym żywione jest dziecko, ma znaczenie, ale również i sposób jego podawania. Dlatego pytajcie lekarzy, położnych, a przede wszystkim Tak, to jest tak, ta, taka moja bardzo subiektywna opinia. Przede wszystkim pytajcie fizjoterapeutów, w jaki sposób karmić malucha butelką, bo właśnie nieprawidłowe podawanie mieszanki albo zbyt duże ilości mogą być przyczyną y, następujących chorób, o których za chwilę powiem w przyszłości, że te choroby wystąpią właśnie w przyszłości, kiedy wasze dziecko będzie już dorosłym człowiekiem. A zacznę od otyłości. Otyłość to jedna z coraz częstszych chorób cywilizacyjnych. Jak się okazuje, na podstawie badań jedną z przyczyn tej choroby może być podawanie mleka modyfikowanego niemowlętom. Wyniki badań przeprowadzonych w dwa tysiące dziewiątym roku pokazują, że dzieci, które w okresie niemowlęcym karmione były mlekiem modyfikowanym, czyli tą mieszanką, w dorosłości mają stosunkowo wyższy wskaźnik B M I niż te dzieci, które były karmione mlekiem mamy. Co ciekawe, okazuje się, że wpływ karmienia mlekiem mamy na ten wskaźnik B M I istnieje, jeżeli wystąpiło jakiekolwiek karmienie piersią bez względu na jego długość. Oczywiście czas karmienia piersią jest odwrotnie proporcjonalny do wystąpienia ryzyka nadwagi. Każdy miesiąc karmienia mlekiem mamy zatem zmniejsza ryzyko wystąpienia otyłości o cztery procent. Dzieci karmione mlekiem przez butelkę nie uczą się samoregulacji tak jak dzieci karmione piersią. Mleko z butelki leci nieco inaczej niż z piersi. Poza tym pierś daje dziecku możliwość kontrolowania spożytej ilości mleka. Ilości spożytego pokarmu przez butelkę w dużej mierze kontroluje kto? Rodzic czy inna osoba, która akurat karmi dziecko. Zatem wrócę do mojego wstępu i będę może jeszcze wspominała o tym. Pytajcie o to, jak prawidłowo trzymać dziecko w trakcie karmienia butelką, jak prawidłowo mm, trzymać tę butelkę, czyli jak prawidłowo powinno wyglądać karmienie dziecka mm, mieszanką. Kolejną chorobą, e, na której wystąpienie może mieć wpływ sposób karmienia, jest cukrzyca. Cukrzyca, jak pewnie już wiesz, to bardzo poważna choroba, jednak prawidłowo leczona może nie być specjalnie uciążliwa dla osoby chorującej na nią.
Jej rozwój trwa latami i niestety nie da się jej wyleczyć. Jednak, znając pewne czynniki ryzyka, da się zmniejszyć prawdopodobieństwo jej wystąpienia. Jednym z czynników podwyższonego ryzyka wystąpienia tej choroby, jak się okazuje, może być zastąpienie mleka mamy mieszanką, substytutem mleka kobiecego w diecie niemowlęcia. Analiza licznych badań naukowych dowiodła, iż pacjenci, którzy w okresie niemowlęcym karmieni byli mlekiem modyfikowanym, znacznie częściej zapadali na cukrzycę typu drugiego niż pacjenci, których karmiono mlekiem mamy. Jedne z tych badań przeprowadzono na dzieciach w wieku dwóch do pięciu lat. Wyniki pokazały, że dzieci karmione mlekiem modyfikowanym miały nieco wyższe wartości glikemii na czczo niż ich rówieśnicy karmieni mlekiem mamy. A zbyt wysoka glikemia na czczo może świadczyć o stanie przedcukrzycowym, a nawet cukrzycy. Badania te mogą wykazywać pewną tendencję wpływu sposobu karmienia w pierwszym roku życia dziecka, a większą skłonnością do zachorowań na cukrzycę. Jak widać na podstawie wyżej wymienionych badań, bezpodstawne wybranie mieszanki jako jedynego pożywienia dla dziecka może skutkować zwiększonym ryzykiem zachorowania na cukrzycę typu drugiego. Z kolei w dwa tysiące czwartym roku opublikowano wyniki obszernych badań dotyczących wpływu rodzaju karmienia niemowląt na wystąpienie chorób sercowo-naczyniowych w wieku dorosłym. Badania te były przeprowadzone na blisko dziewięćdziesięciu tysiącach kobiet. Wyniki badań pokazały, że kobiety karmione sztucznie nieco częściej chorowały na chorobę wieńcową. Co więcej, u kobiet tych częściej występowały udary mózgu. Inne badania przeprowadzone na dzieciach w wieku dziewięciu i piętnastu lat wykazały, że karmienie sztuczne może wpływać również na podwyższone skurczowe ciśnienie krwi. Warto zaznaczyć, że wpływ karmienia sztucznego niemowląt wykazuje zbliżone ryzyko do nadciśnienia, co nadmierne spożywanie soli w diecie. Pewna wyjątkowa, bo trwająca aż sześćdziesiąt pięć lat obserwacja pacjentów wykazała duże prawdopodobieństwo tego, że karmienie mlekiem mamy ma wpływ na zmniejszenie ryzyka wystąpienia miażdżycy w wieku dorosłym w porównaniu do niemowląt karmionych właśnie mieszanką. Karmienie mlekiem modyfikowanym wpływa także na zwiększenie ryzyka wystąpienia ostrej białaczki limfoblastycznej. Jak się okazuje, karmiąc dziecko przez okres sześciu miesięcy mlekiem kobiecym, Można zmniejszyć ryzyko wystąpienia tej choroby aż o dwadzieścia procent. Ważną informacją jest to, że już jakiekolwiek karmienie piersią zmniejsza ryzyko o, uwaga, dziewięć procent. Ważne jest więc, żeby karmić swoje dziecko piersią nawet krótko, nawet kilka dni, kilka tygodni, kilka miesięcy to już w ogóle super, ale żeby karmić. Przeciwciała zawarte w mleku matki modulują działania całego układu immunologicznego dziecka. Mleko kobiece redukuje mikroflorę jelit, która to chroni przed wnikaniem substancji niebezpiecznych dla zdrowia, a nawet życia dziecka. Wpływa również na pH układu pokarmowego. Mleko mamy zawiera także komórki macierzyste. Te wszystkie wyżej wymienione aspekty wpływają na zmniejszenie ryzyka wystąpienia białaczki u dzieci. Dalej mamy zapalenie ucha. Jest to choroba spowodowana wirusem, nieodpowiednio wyleczona może przerodzić się w infekcję bakteryjną. Jest to jednostka chorobowa, która lubi wracać, dlatego tak ważna jest profilaktyka. Karmienie dziecka mlekiem mamy może zmniejszyć ryzyko zachorowania na zapalenie ucha nawet o czterdzieści procent. Co więcej, efekt ten trwa nawet do szóstego roku życia, pod warunkiem jednak, że karmienie trwało przynajmniej sześć miesięcy. Jak się okazuje, sposób podania mleka ma wpływ na działanie profilaktyczne przy zapalenia, przy zapaleniu ucha środkowego. Mleko odciągnięte, podane w butelce, traci powoli właściwości odżywcze i prozdrowotne, tak więc najlepiej jest podawać mleko bezpośrednio z piersi. Jednakże podawanie mleka odciągniętego dziecku jest znacznie lepsze w tym aspekcie niż podawanie mleka sztucznego. Wady zgryzu. Może dla niektórych to oczywiste, ale jestem pewna, że znaczna część mam o tym nie wie, że pobieranie przez niemowlę pokarmu z piersi wygląda zupełnie inaczej niż z butelki. Podczas karmienia piersią wargi i język dziecka układają się w taki sposób, że pokarm wypływa pod wpływem nacisku, a nie siły ssącej. Picie mleka z butelki natomiast nie wymusza na dziecku takich zachowań. Pokarm wypływa w łatwiejszy sposób. Dziecko wykonuje nieco bardziej bierne ruchy, powodując mniejszą stymulację struktur twarzoczaszki. Karmienie niemowlęcia mlekiem prosto z piersi wspomaga prawidłowy rozwój twarzoczaszki dzięki intensywnej aktywności mięśniowej, której wymaga, a to sprzyja właściwemu zamknięciu ust, stymuluje funkcję żuchwy i prawidłowo ustawia język na podniebieniu.
Badania naukowe wykazały też ścisłą zależność pomiędzy czasem karmienia piersią a wystąpieniem konkretnych wad zgryzu, takich jak zgryz krzyżowy na tylnym odcinku. No i cóż, znowu można powiedzieć, że no ale tyle dzieci było karmionych mieszanką, no i co, no i żyją. Tak, ale to życie obarczone jest wieloma chorobami, które oczywiście dotykają tych osób, które były karmione mlekiem mamy. To jest jasne. No ale to jest właśnie profilaktyka. Tak właśnie działa profilaktyka. Ostatnio gdzieś słyszałam podobną wypowiedź, ale w kontekście zdrowia psychicznego, że, że kiedyś rodzice tak nie dbali o zdrowie psychiczne dzieci, że stosowanie kar, a także przemocy, czy to fizycznej, czy psychicznej, było powszechnie akceptowane, że mówiono: odłóż to dziecko, niech się wypłacze, że dzieci nie miały prawa się złościć, smucić i okazywać jeszcze wielu innych emocji. No i że ci wszyscy ludzie jakoś żyją. A w odpowiedzi na tę tezę było bardzo krótkie zdanie, że tak, żyją ci ludzie, ale kolejki do gabinetów psychiatrów i psychoterapeutów świadczą o tym, że to nie było dobre rozwiązanie. Zatem, jeszcze raz to powiem, profilaktyka, drogie panie, profilaktyka. Powyższe przykłady pokazują, jak ważny jest sposób karmienia niemowląt. Liczy się nie tylko rodzaj pokarmu, ale również, znowu to powiem, sposób, w jaki to mleko jest podawane. Skutki karmienia sztucznego dzieci mogą odczuwać w dorosłym życiu, dlatego warto podjąć tę próbę karmienia piersią lub pokarmem odciągniętym, choć przez krótki okres. Każda kropla mleka ma znaczenie. Na dzisiaj dziękuję. I jeszcze wrócimy do tematu odporności. Do usłyszenia już za tydzień.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.